Hello guys and welcome back to my channel. Witam Was z powrotem na moim kanale. W ostatni poniedziałek rozmawialiśmy sobie o kolokacjach biznesowych, a dzisiaj porozmawiamy sobie o 10 phrasal verbs z get. I już teraz nie czekaj, a zapisz się na listę przedsprzedaży mojego kursu Phrasal Verbs na poziomie B2. Jeżeli szukasz kursu, który jesteś w stanie ogarnąć w pełni sama od A do Z, ale będzie on też zaprojektowany w taki sposób, żeby zmaksymalizować Twoje efekty i zastanawiasz się też, jakich phrasali potrzebujesz się nauczyć, jak się ich uczyć i co w ogóle z tym zrobić, żeby finalnie używać ich w rozmowie, to ten kurs będzie właśnie dla Ciebie. Już teraz możesz kliknąć w link z opisu, zapisać się na listę oczekującą, na listę przedsprzedaży i czekać na maila ode mnie. A my lecimy z odcinkiem. Pierwszy phrasal verb, który myślę, że wszyscy znają, ale wszyscy go też potrzebujemy, to to get up, czyli po prostu wstać, w sensie wstać z łóżka. To też nie jest obudzić się, bo obudzić się to wake up, a my dzisiaj rozmawiamy o phrasal verbs z get. Natomiast wstać z łóżka, czy po prostu wstać, to jest get up. Kolejne, jak już wstaniemy, to musimy powiedzieć get ready, czyli po prostu naszykować się, przyszykować się do wyjścia, do pracy, do szkoły, wszystko jedno, ogarnąć się. I taki mały tip, to wyrażenie możesz łączyć z for, czyli na przykład get ready for work, albo get ready for bed, albo get ready for Monday. Też akurat z tym to raczej wypadałoby powiedzieć get mentally ready for Monday. Kolejny, jak już jesteśmy ready i wychodzimy, to bardzo często musimy get on the bus na przykład, czyli po prostu wsiąść do autobusu, samolotu, pociągu, tym, czym podróżujemy do pracy. Kolejne, jak już zrobicie get on the bus, to później musicie zrobić get off, czyli po prostu wysiąść z autobusu, pociągu, samolotu. I tutaj tylko musicie jeszcze uważać, bo można też powiedzieć na przykład get off work, ale to nie oznacza wychodzić z pracy, a kończyć pracę. Na przykład możecie powiedzieć I get off work at 5, czyli ja kończę pracę o 5, 17. Kolejny to get over with something albo get over something, czyli przeboleć coś, poradzić sobie z tym, pogodzić się z czymś. I tutaj warto znać też takie całe kolokacje, całe zwroty, czyli na przykład get over a breakup albo get over the flu, czyli poradzić sobie z rozstaniem, albo przeboleć rozstanie, albo poradzić sobie z chorobą. Kolejny, bardzo, bardzo użyteczny i wiem, że bardzo często ludziom go brakuje, to takie dogadywać się z kimś. Na pewno czasami chcecie powiedzieć, że o, ja z tym lub z tamtym dobrze się dogaduję, albo ja dobrze się dogaduję z Katie. No i jak to powiemy? Powiemy to get along with somebody. I na przykład możemy powiedzieć I get along really well with my coworkers or with my colleagues. Kolejny to to get by, czyli Poradzić sobie z czymś, dać sobie radę w trudnej sytuacji. O tak. I na przykład możecie powiedzieć: My English is not perfect, but I get by when I travel. Czyli mój angielski nie jest perfekcyjny, ale ja daję sobie radę podczas podróży. Bo pamiętajcie, że wasz angielski nie musi być perfekcyjny do tego, żebyście bez problemu się komunikowali, bez problemu rozmawiali i tak naprawdę jak zastanowicie się też nad tym głębiej, to wasz nawet polski albo każdy inny język, który znacie, nie jest i zapewne nigdy nie będzie perfekcyjny. Po całym dniu będziemy robić to get back home najprawdopodobniej. Pamiętajcie też jeszcze o tym, że nie mówimy jakby get back to home albo come back to home, tylko mamy come back home, get back home. I na przykład możemy powiedzieć: I finally got back home around 7 p.m. Exhausted, czyli wróciłam finalnie koło 7 do domu, wyczerpana, zmęczona. Kolejny to to get into, czyli wkręcić się w coś, na przykład w serial na Netflixie albo w moje odcinki. Żarcik. Więc możemy powiedzieć na przykład: In the evening I finally got into a new Netflix series. Czyli że po prostu finalnie udało mi się wkręcić w nowy serial na Netflixie. I get into oznacza też dostanie się gdzieś, na przykład na jakiś uniwersytet. Możecie powiedzieć: I got into Oxford. I ostatni to kiedy coś zrobicie i udaje wam się uniknąć konsekwencji. To powiemy na to to get away with. I jest nawet taki serial To Get Away with Murder na Netflixie i on właśnie, ten tytuł <laughs> będzie wskazywał na to, że komuś najprawdopodobniej udało się uniknąć konsekwencji swojego czynu. Powiemy, że tak upiekło się komuś, to będzie właśnie ta fraza. I na przykład możemy powiedzieć: she cheated on the test and got away with it. Czyli ona oszukiwała, ściągała na teście, ale udało jej się, jakby upiekło jej się, nie poniosła konsekwencji. I teraz małe powtórzenie. W przypiętym przeze mnie komentarzu czeka na Ciebie 10 zdań, które musisz uzupełnić z odpowiednim phrasal verb. Pamiętaj, żeby to zrobić, bo to jest bardzo ważne, żeby też utrwalić materiał i uczyć się aktywnie, więc nie tylko słuchać, ale też robić. Jeżeli też zastanawiałbyś się, w jaki sposób możesz jeszcze szybciej uczyć się zwrotów, no to oczywiście zachęcę Cię do skorzystania i zapisu na przedsprzedaż mojego kursu Phrasal Verbs na poziomie B2, ale pamiętaj też o tym, że możesz sobie ułożyć na przykład historyjkę z dzisiejszych phrasal verbs, taką historyjkę, która będzie odzwierciedlała Twój dzień, czyli o której Ty wstajesz i w jaki sposób Ty dojeżdżasz do pracy. To pozwoli, że jeżeli raz na przykład napiszesz sobie taką historyjkę i później będziesz chciał ją komuś opowiedzieć albo ktoś Cię o coś zapyta z tym tematem związanego, no to Tobie będzie dużo prościej Wydusić to z siebie, no bo już też wiesz, jak to powiedzieć i użyłeś też tych fraz w całych zdaniach w Twoim personalnym kontekście. To jest bardzo ważne, ale jest to też bardzo, bardzo efektywne. Nie zapomnij też zostawić suba, dać łapki w górę i kliknąć dzwoneczka, żeby nie ominął Cię żaden z kolejnych odcinków. Trzymaj się cieplutko, życzę Ci powodzenia w nauce. Do zobaczenia w czwartek. Hej!